Cześć, witam Cię serdecznie na moim vlogu. Ponieważ jest to mój pierwszy premierowy odcinek, pozwól, że się przedstawię. Ja nazywam się Artur Pluchrat i od blisko dziesięciu lat zajmuję się pośrednictwem w obrocie nieruchomościami na terenie miasta Siedlec i okolic. Idea stworzenia tego kanału była taka, iż chciałem Tobie, jako widzowi, przybliżyć bliżej branżę nieruchomości, pracę pośrednika oraz związane z tym zagadnienia. Tak więc nie czekajmy i zaczynajmy. W pierwszym odcinku chciałem poruszyć temat umowy przedwstępnej. Natomiast po krótkiej refleksji, a troszeczkę dłuższej analizie, doszedłem do wniosku, że jest to zbyt obszerny temat, aby przedstawić go jednorazowo w kilkuminutowym odcinku. Dlatego postanowiłem, że temat umowy przedwstępnej rozbiję sobie na kilka kolejnych odcinków, gdzie w każdym z nich będę omawiał najistotniejsze, moim zdaniem, zagadnienia dotyczące umowy przedwstępnej. Czym w ogóle jest umowa przedwstępna? Umowa przedwstępna jest to zobowiązanie jednej lub dwóch stron do zawarcia w przyszłości umowy docelowej, przenoszącej własność, umowy końcowej, umowy przyrzeczonej. Po co w ogóle zawieramy umowy przedwstępne? Jak spojrzymy sobie dzisiaj na aktualny rynek nieruchomości, bardzo szybko zauważymy, że wielu kupujących posiłkuje się kredytem. Z kolei inni czekają na wydane, na wydanie warunków zabudowy. Jeszcze inni na przykład na podział nieruchomości. Jeszcze inni, mówię tu teraz o właścicielach, na przykład na wykreślenie starych wpisów z księgi wieczystej, na przykład z działu trzeciego służebności dożywocia lub z działu czwartego, na przykład jakieś hipoteki z sześćdziesiątego ósmego roku na dziewięć złotych. Akurat miałem taki sam nawet ostatni przypadek. I teraz, yy, moim zdaniem są takie trzy podstawowe elementy, które powinny się zawrzeć w umowie przedwstępnej. Ba, nie to, że one się powinny zawrzeć, one się muszą zawrzeć i trzeba na nie położyć szczególny nacisk. Pierwszy jest to bardzo konkretny, szczegółowy, obszerny opis przedmiotu z umowy przedwstępnej. Czyli co dokładnie sprzedajemy, to trzeba konkretnie opisać. Jest to bardzo istotne, ponieważ czasami klienci lub strony zapominają o podaniu pewnych szczegółów, jak na przykład o wpisanej w księdze wieczystej piwnicy przy odrębnej własności lub miejscu postojowym i tak dalej. A jeżeli na przykład nie ma księgi wieczystej, bo jest to mieszkanie spółdzielczo-własnościowe bez K W, to wtedy na przykład do opisu będzie nam potrzebne zaświadczenie z spółdzielni mieszkaniowej. Dlatego tak ważne jest położenie nacisku na sprawdzenie stanu prawnego nieruchomości i konkretnego opisu. Dwa, jest to cena.
Cena jest bardzo ważna. Z, przy umowie przedwstępnej, kiedy klienci kupujący idą do banku, yy, ta cena ostatecznie musi być też na akcie notarialnym, więc jest istotne, żeby ta cena była tam podana, najlepiej dwa razy, tak aby wszyscy mieli pewność, za jaką kwotę kupujemy lub sprzedajemy nieruchomość. No i trzeci jest to czas. I tutaj są różne szkoły, ponieważ co niektórzy idą nawet tak daleko, że w umowie przedwstępnej zapisują sobie konkretną datę, konkretną godzinę, konkretnego notariusza, gdzie odbędzie się przeniesienie własności i do jakiego oczywiście terminu. Natomiast z reguły odbywa się to tak, że strony dają sobie jakiś przedział czasowy lub yy, przedział czasowy po jakimś konkretnym zdarzeniu, na przykład po otrzymaniu kredytu bankowego, po, wy-, po scaleniu nieruchomości, po wyodrębnieniu nowej nieruchomości, po wyczyszczeniu księgi wieczystej i tak dalej, i tak dalej. Na koniec warto zaznaczyć, że umowę przedwstępną można podpisać w dwóch różnych formach. Oczywiście tych form jest więcej, ale takie dwie najczęściej stosowane w naszym kraju to jest forma umowy cywilnoprawnej i forma aktu notarialnego. Jedna i druga, w zależności od sytuacji, myślę, że to jest bardzo dobry temat, żeby omówić go przy kolejnym odcinku. Na dzień dzisiejszy yy, chciałbym bardzo Ci serdecznie podziękować za poświęcony czas. Mam nadzieję, że przedstawiona tu wiedza ma dla Ciebie jakąś wartość. Serdecznie zapraszam do śledzenia mojego kanału, subskrybowania, aby nie ominęły Cię kolejne ciekawe informacje z rynku nieruchomości. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!